Jeżeli chcesz nagrywać rozmowy telefoniczne w telefonie Google Pixel dziewięć a, to niestety do tego będzie nam potrzebna aplikacja, którą musimy pobrać chociażby ze sklepu Play, ponieważ w naszym wypadku, to znaczy w przypadku Polski, nie ma tutaj wbudowanej funkcji nagrywania rozmów telefonicznych zazwyczaj w tych najnowszych smartfonach, włącznie z tym Google Pixel dziewięć a. Dlatego w takim wypadku musimy znaleźć właśnie jakąś aplikację, która pozwoli nam na nagrywanie i taką aplikacją jest chociażby Cube A C R. Jest to aplikacja, z której już wcześniej korzystałem, też na innych urządzeniach i wydaje mi się, że jest wystarczająco dobra. Dodatkowo pozwala na automatyczne nagrywanie rozmów, co myślę, że dla niektórych może być takim ułatwieniem. Kiedy zainstalujemy już tę aplikację, to ją otwieramy, przechodzimy dalej, następnie udzielamy uprawnień i zezwalamy na uprawnienia. Następnie, kiedy mamy optymalizację zasilania, to naciskamy OK, następnie zezwól. Oznaczenia geograficzne nie muszą być włączone, więc tutaj możemy wybrać nie, następnie OK. Mamy ofertę premium, następnie możemy ją zamknąć, naciskając na ten krzyżyk w lewym górnym rogu, naciskamy jeszcze raz. I mamy tutaj jeszcze mm, taką, powiedzmy, konieczność zainstalowania takiego pomocnika, helpera e, dla tej aplikacji, tak aby ta właśnie główna aplikacja e, działała w pełni. Więc instalujemy również tego helpera, zostaniemy przeniesieni do mm, strony internetowej. Także przechodzimy dalej i musimy pobrać tę aplikację. W tym wypadku wybieramy download helper kropka A P K. Naciskamy. Już mamy pobrane, ok, więc teraz możemy mm, otworzyć pobrany plik. I oczywiście musimy zezwolić na instalowanie aplikacji z nieznanych źródeł, więc przechodzimy tutaj do ustawień. Zezwalamy na instalowanie z tego źródła i instalujemy aplikację. Jej konfiguracja będzie bardzo podobna, także przechodzimy dalej, udzielamy uprawnienia. Następnie wybieramy przejdź do dostępność. Znajdziemy tutaj Cube A C R App Connector. Musimy nacisnąć na to i żeby pojawiła nam się właśnie taka oto informacja i naciskamy OK. Następnie wracamy. Wybieramy następnie przejdź do aplikacji. Tutaj szukamy Cube A C R Helper. Naciskamy na te trzy kropki w prawym górnym rogu i zezwalamy na ustawienia z ograniczonym dostępem. Następnie jeszcze raz cofamy do aplikacji i wracamy jeszcze raz do dostępności. W tym wypadku już możemy przejść dalej do Cube A C R App Connector i włączamy tę opcję. Zezwalamy. Następnie naciskamy OK i zezwól. I możemy teraz otworzyć główną aplikację Cube A C R. W lewym górnym rogu znajdziemy takie oto trzy paski. Możemy tutaj nacisnąć, aby otworzyć dodatkowe opcje. Oczywiście musimy upewnić się, że nagrywanie jest włączone. Mamy również ustawienia chociażby do nagrywania, więc warto sobie tutaj zajrzeć i poustawiać sobie tę aplikację tak, aby działała dokładnie tak, jakbyśmy tego chcieli.
I w zasadzie to tyle. Teraz jeżeli rozpoczniemy z kimś jakieś połączenie, to w tym wypadku aplikacja zacznie automatycznie nagrywać, także pozwólcie, że do siebie zadzwonię. Po rozpoczęciu połączenia telefonicznego możemy przejść chociażby do powiadomień i znajdziemy tutaj taką właśnie informację, takie powiadomienia od aplikacji, które będą nas informować o tym, że nagrywanie jest chociażby w toku, w przypadku oczywiście automatycznego nagrywania. Kiedy już zakończymy rozmowę, możemy przejść do aplikacji, aby znaleźć nasze nagranie. Możemy oczywiście nacisnąć, aby włączyć, aby odsłuchać, możemy nacisnąć, nacisnąć na te trzy kropki po prawej stronie, aby znaleźć dodatkowe opcje i w zasadzie to tyle. Oczywiście aplikacja być może nie wszystkim się spodoba, jeżeli ktoś ma jakieś tam inne preferencje, które na przykład nie są spełniane przez daną aplikację, warto po prostu skorzystać i wypróbować inne aplikacje, które znajdziemy w sklepie Play. Jest to tylko i wyłącznie przykład, oczywiście nie zmuszam, niekoniecznie zachęcam. Jest to jedynie informacja, że jest to wymagane, aby jakaś aplikacja była zainstalowana. Także to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.